Miejsce Twojego ucisku jest miejscem Twojego powołania. Zostań do końca, bo Bóg ma dla Ciebie dzisiaj słowo. Dzisiaj w kościele czytam Ewangelię Marka, 6 rozdział od 1 do 6 wersetu. Teraz możesz zrobić sobie screena lub zatrzymać to wideo i za chwilę przechodzimy do rozważania. Wierzę, że to słowo jest skierowane w szczególności do tych osób, które w ostatnim czasie doświadczają pewnego rodzaju ucisku i Bóg pragnie Ci powiedzieć, że On przygotowuje Cię do miejsca Twojego powołania. Dzisiaj czytamy fragment, w którym Jezus zostaje wzgardzony w Nazarecie, czyli w swoim rodzinnym mieście i ludzie nie przyjęli Go. I można powiedzieć, że doświadczył pewnego rodzaju takiej trudności, takiego ucisku. I właśnie to ta trudność i ten ucisk przygotowały go na jego powołanie. Jezus na samym początku sam doświadczył tej wzgardy, takiej pogardy, takiego odrzucenia i samotności, dlatego że właśnie do takich ludzi był posłany. Dzięki takim doświadczeniom to mógł bezpośrednio powiedzieć do takich osób: wiem, co czujesz, byłem w tym miejscu. Mógł się z nimi utożsamić. Nic tak bardzo nie boli jak odrzucenie ze strony bliskich. I dzięki temu, że Jezus był w takim miejscu, to On jest w stanie powiedzieć właśnie do takich osób odrzucanych, wzgardzanych: wiem, co czujesz, byłem w tym miejscu, będę przy tobie. Tylko osoba, która była w tym danym miejscu, która tego doświadczyła, jest w stanie pomóc wyjść z tego miejsca osobie, która aktualnie się w nim znajduje. I przykładowo, jeżeli na przykład czujesz się odrzucany, to być może Bóg pośle cię do osób, które czują się również odrzucane. Jeżeli czujesz się samotny, to być może Bóg pośle cię do ludzi, którzy czują się samotni. Jeżeli chorujesz na depresję, to być może Bóg przygotowuje cię do tego, abyś pomagał ludziom chorym na depresję. Więc miejsce twojej trudności może stać się miejscem służby. Jezus przyszedł, by wyciągnąć rękę do ludzi, którzy są spychani na margines i odrzucani, dlatego że sam też tego doświadczył. I w 4 rozdziale Ewangelii Łukasza, kiedy Jezus zostaje właśnie wzgardzony w Nazarecie, to tam mamy jeszcze bardziej szczegółowy opis. I Jezus czyta Księgę Izajasza, cytuję 61 rozdział. Między innymi mówi o tym, że jest posłany do ubogich, do więźniów, niewidzących, zgnębionych, czyli właśnie do tych, którzy uznają, że Go potrzebują. I właśnie ta świadomość tego, że oni Go potrzebują, otwiera ich na tą łaskę Bożą, czyli na to działanie, na ten cud. Jedyne, co mamy zrobić, to po prostu przyjąć to zbawienie. I wiele ludzi nie doświadcza nic w swoim życiu, ponieważ odrzuca Boga, właśnie nie przyjmuje Go. I ci, którzy znali Go najlepiej, a przynajmniej takim się wydawało, że Go znają najlepiej, bo widzieli, jak się wychowywał w Nazarecie, to właśnie oni Go nie przyjęli, oni wzgardzili Nim. I to pokazuje, że Można być zewnętrznie blisko Boga, można znać wszystkie przepisy, rytuały, a jednocześnie nie przyjmować Go jako Mesjasza. Jedyne, co może blokować tą łaskę, to jest nieprzyjęcie jej, bo mamy wolną wolę i możemy wybierać. Słowo Boże mówi m.in., że na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Tym, którzy je przyjęli, dało jednak moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Jeżeli przyjmiesz Jezusa, to być może twoje problemy nie od razu znikną, bo Bóg nie obiecuje nam życia bez problemów. Natomiast zobaczysz zupełnie nowy sens tego, co właśnie doświadczasz. Zobaczysz, że te trudy mogą stać się drogą do pięknej drogi, do twojego powołania, które Bóg ma dla ciebie. Bo to właśnie w bólu powstają najpiękniejsze rzeczy. I to jest fragment też, który dostałam na modlitwie. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek urodził na świat. I oliwa powstaje poprzez takie mechaniczne tłoczenie oliwek, poprzez ucisk, poprzez ból. I namaszczenie właśnie jest związane z powołaniem i ono potrzebuje tego przygotowania. I być może jeżeli czujesz się na przykład odrzucany, to Bóg pośle cię do tych osób odrzuconych, ale musisz Mu na to pozwolić, żeby On cię posłał. Jeżeli Mu na to pozwolisz, to On będzie mógł cię używać. Na koniec chciałabym się z wami podzielić fragmentem, który gdzieś w internecie przeczytałam i który bardzo nawiązuje gdzieś do dzisiejszego tematu, tego co Bóg pragnie nam powiedzieć. Olej nie pojawia się bez nacisku, władza nie pojawia się bez poddania się, owoce nie pojawiają się bez umierania dla siebie. Jeżeli jesteś powołany, aby leczyć złamane serca, to będziesz zmagać się ze złamanym sercem. Jeżeli jesteś powołany, by prorokować, to będziesz walczyć o kontrolę nad swoim językiem. Jeżeli jesteś powołany, aby nakładać ręce, będziesz walczyć z duchowymi wirusami. Jeżeli twoim powołaniem jest głoszenie i nauczanie Ewangelii, będziesz poddawany próbie, aby zdobywać mądrość, która napełni twoje przesłanie. Jeżeli twoim powołaniem jest wzmacnianie innych, twoja samoocena będzie atakowana, a sukcesy będą wymagały ciężkiej walki. Twoje powołanie będzie wiązało się z kielichami, cierniami, próbami, które są niezbędne, aby twoja misja była autentyczna, pokorna i potężna. Twoje zmiażdżenie nie będzie łatwe, ponieważ twoje zadanie nie jest łatwe. Twoja oliwa nie jest tania. Więc odwagi, miejsce twojego ucisku, choć trudne, może stać się momentem twojego przygotowania na powołanie, które Bóg ma dla ciebie. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze pod postami, za to, że przyjmujecie też to przesłanie. Jest mi bardzo miło. I też modlę się za każdą osobę, do której to wideo dociera i też Was proszę pokornie o modlitwę za mnie, o siłę, o Ducha Świętego na dalsze rozważania. A rozważania nagrywam, ponieważ Jezus zaprosił mnie do tego w trakcie rekolekcji w milczeniu. Jeżeli chciałbyś rozważać ze mną codziennie Słowo Boże, to zaobserwuj ten profil. Do zobaczenia.